Cześć wszystkim, z tej strony Shivan i zapraszam do kolejnej części poradnika World of Tanks. W tym odcinku chciałem się zająć WZ 111-1-4. Jako że ostatnio dość dużo nią jeżdżę, to stwierdziłem, że chyba najwyższa pora, żebyście się i wy czegoś o niej dowiedzieli. Jest to czołg szybki, nie jeżeli chodzi o jazdę, jeżeli chodzi o śmierć. Niestety, ale WZ nie jest mega cudem świata.
击中。我们中目标，击中我们的履带，随时会抛锚。打坏了我们的履带，无法移动，驾驶员受伤，快要支持不住了。要会车，我们失败了。
To może teraz coś konkretniej o WZ. Przed chwilą widzieliście, jak wygląda gra nią, więc można szybko zająć dobrą pozycję, można sobie postrzelać, ale no niestety pancerz się dość szybko ugina. Co ten czołg sobie oferuje? 1850 HP na 9 tierze. Jako czołg ciężki jest to, myślę, że ok. Do HP nie można nigdy nic mieć, ponieważ ono po prostu jest. Ósmy Józef ma 1800, trójka ma 850, MX ma 750, 75 ma 920. Może być. Te 50 HP co prawda często jest dość ważne, ale więcej nie ma i nic na to nie poradzimy. Dalej. Masa do mocy jest dość dobra. Gdzie to będzie? Tu tego nie będzie. No trudno. Będzie to 11-12 koni na tonę, więc myślę, że jak na czołg ciężki jest to całkiem dobrze. Prędkość maksymalna 50 na godzinę i ten czołg, no chwilę mu to zajmuje, bo to jednak czołg ciężki, ale do tej prędkości się rozbuja.
No, bez dużych problemów. Tylko mu to po prostu chwilę zajmie, ale jak to mówię, no niestety czołg ciężki, nie wymagajmy od niego, żeby zbyt szybko pędził. To nie Francuz. Dalej, prędkość obrotu 28 stopni. Jest to całkiem dobry wynik. No mówię, w dalszym ciągu powtarzam, że jest to czołg ciężki. Ech, pancerz, jego strasznie dziwny pancerz. Po pierwsze, pancerz jest pogięty jeszcze troszeczkę w stylu ISA 3, ISA 8 i 110. Więc ten dzióbek tutaj mały, bo mały, ale jednak jest. I górna płyta ma 120 mm pancerza, dolna to jest jakaś tragedia, 80-70, przebija się w to 100 penetracji, więc no, po prostu smutek. Wieża jest fajna, ponieważ wieża z przodu ma 230 mm pancerza, 120 z boku, 60 z tyłu. To już jest całkiem dobry wynik, pomijając te ogromne garnki, które no z bliska ciężko, ciężko chybić. Przy sklejeniu się no, jest naprawdę źle. Ale co jest ciekawe, pomijając to, że jest źle, to kręcąc nimi można nimi odbijać, ponieważ są dość okrągłe. Powiedziałbym nawet, że są bardzo okrągłe, tudzież, że są okrągłe. Więc potrafią dingać. Do tego te wizjerki małe mogą wciągnąć strzał za zero, więc jest to jakaś dodatkowa ochrona. Kiepska, bo kiepska, ale lepszy rys niż nic. Jak już mówiłem, pancerz przodu 230, no zdarzają się dziwne rzeczy typu obiekt 268, który strzela ze złotej amunicji i ma milion, milion penetracji. Nie wiem ile tam teraz po nerfie jest około 380 na goldzie z hita, więc no cóż. 380, a 230, no, ta wieża się nie powinna, ale może ugiąć. No, zdarzało mi się przyjąć strzał z przodu tutaj. Tu. Tak o. To miejsce. Dlaczego? Z przodu oczywiście. Pod takim hardkorowym kątem. Dlaczego? Tego nie wie nikt. Ale weszło, więc się zdarza niestety. Czy overmatchem, czy tutaj załapało górny pancerz i jako, że kaliber był dużo większy od pancerza, ponad 3 razy większy od pancerza, to weszło. Ja tego nie wiem. Ten obiekt pewnie też tego nie wie. Weszło. Cuda się zdarzają. Straszną rzeczą jest jeszcze to, że strzelając tutaj, w ten wizjer, możemy otrzymać damage. <laughs> To jest straszna rzecz tak naprawdę. Bo ktoś strzela w wizjer z przodu. Strzela tu. Odbija się i strzał wpada pod wieżę. Wieża od spodu ma pancerza Nie, nie ma pancerza. Wieża od spodu nie ma pancerza. <laughs> Może 10, może 20, może 30. Strzały po rykoszecie w dół wchodzą w wieżę. To samo, jeżeli zdarzy się cud, a zdarzył mi się parę razy, nie często, bo to jest no jednak cud, że strzały wchodziły jakoś czołg stał niżej czy coś od wieży odbijając się, wchodziły w kadłub, więc mówię, różne rzeczy się zdarzają na tym czołgu. Nie wszystkie przyjemne, ale no umówmy się, to jest chiński czołg. Jest on mobilny, po pierwsze. Po drugie, ma dość dobre HP, jak na ten tier. Po trzecie, ma świetny pancerz na wieży. I po czwarte, ma pogięty przód. Dalej. Ma świetną armatę i zasięg widzenia. Najpierw zasięg widzenia jest to 400 metrów, to jest naprawdę bardzo dużo, jak na czołg ciężki 8 tieru, 9 tieru. To jest to bardzo dużo, co jest śmieszne, to zdaje się, że WZ-120, czyli czołg średni, ma 390. Także China. Who knows? Who knows why? Ech, czołg ciężki ma widzenie czołgu średniego, a czołg średni ma armatę czołgu ciężkiego. Ponieważ tak. Ale to mówię, Chiny, chińska technologia różni się od wszystkich innych. Oprócz rosyjskiej. Rosyjska technologia różni się od samej siebie nawet, więc God knows why. Idziemy dalej. Armatę pochwaliłem, ale najpierw pochwalę drogę do niej. Pierwsza armata jest... <laughs> Nie, pierwszej armaty nie ma. Pierwsza armata to jest armata z ISA drugiego, tudzież armata z KW-1S. Tej armaty nie ma. Jeżeli ktoś założy tą armatę na 9. tierze, to przykro mi bardzo, ale robi to źle. Ponieważ dzięki Bogu, można już na dzień dobry, to teraz patrzę na tą armatę. D25 to jest sportówka. Ponieważ dzięki Bogu można od razu na dzień dobry założyć armatę ze 110, 215 penetracji. Już przybliżam jej statystyki. 215 penetracji, 320 obrażeń na strzał. Jest to armata dość spamerska z tą już na tym czołgu, ponieważ 7 strzałów na minutę to jest dość dużo. To jest z dosyłaczem i z pełnym wyposażeniem tego super mega gigantycznego pojazdu jest około 8-7 sekund, jeżeli dobrze pamiętam. Także no ta armata, brakuje jej penetracji na 10 tiery. Na 9, no spotykając E75 tudzież STI z przodu mamy dość duży problem, mimo wszystko. Ale no da radę już na goldzie, bo 265. Tak dyszki, no wyjeżdża S2 w hulldownie i mamy straszny problem, ponieważ nawet goldem S2 w hulldownie mamy naprawdę twardy orzech do zgryzienia.
No ale na dziewiątki, no dychy już trzeba zajeżdżać z boku. Nie zawsze to będzie wychodziło, ale będzie ok. I armata, do której tak to dzielnie dążymy, jest to kaliber 130 mm, działo 59 130T. Jest to armata bardzo podobna do tej z E75. Możemy ją nawet bezpośrednio porównać. Ma minimalnie gorszą penetrację o 2 mm, 244 i 490 obrażeń na jeden strzał. Celność 0,4, czas celowania 2,9 sekundy, no to jest to niewielka różnica. Co ją różni od wszystkich innych, wiesz, od niemieckiej po prostu, to to, że na Goldzie ma 30 penetracji więcej, czyli 340, ale za to pociski są kumulacyjne. Co jest w tym złego, że pocisk jest kumulacyjny? Pociski hit i kumulacyjne, czyli kumulacyjne, mają straszne problemy z penetracją pancerza warstwowego. Więc strzelanie przez gąsienicę, strzelanie przez pancerz warstwowy jest strasznie utrudnione i naprawdę przebić coś takiego, byle co, byle Amerykańca na side scrapie, który, no, przy którym nie są jacyś mega mocni, chociaż te gąski potrafią wciągać wszystko, to no właśnie, jako że gąsienica jest pancerzem warstwowym, to nie ma żadnych szans. Żadnych. Trzeba mieć nie wiem ile penetracji, żeby przebić chociażby, co ja mówię Amerykańcy, żeby Indian Panthera przebić przez gąski. To jest po prostu tragedia i niestety, ale hity się nadają do tarcia chrzanu, mimo że mnóstwo ludzi z nich strzela, tak jeżeli mamy kiepski kąt, to mamy straszne problemy przebijać cokolwiek z hita. Ale no, na większość czołgów 244 penetracji wystarczy w zupełności. Jeżeli nam na coś braknie pen, to wtedy możemy ładować hita, ale trzeba pamiętać, żeby omijać pancerz warstwowy, bo dzięki, tudzież przez niego będziemy tracić bardzo dużo strzałów. Pomijając fakt, że armata jest dość niecelna, 0,4 na 100 metrów i czas celowania 2,9 sekundy, które jest w sumie nie najgorsze jak na tak dużą rufę, to strzela ta armata jak na, powtarzam, 490 obrażeń i taką penetrację dość szybko, bo co 11,3 sekundy, jeżeli dobrze pamiętam, z wentylacją, dosyłaczem i bratersem na załodze, więc jest to bardzo dobry wynik, jest to o jakieś 2-3 sekundy szybciej niż E75, więc DPM na tej armacie wychodzi dużo, dużo większy. No ja tak chwalę tą WZ, chwalę, ale ta WZ ma też plusy ujemne. Jej największym plusem ujemnym według mnie Chociaż nie, to byłoby złe. Jednym z jej największych plusów ujemnych jest to, że od góry ten czołg jest bardzo duży i powierzchnia do trafienia przez artylerię jest również bardzo duża. 90% strzałów bezpośrednich w ten czołg kończy się przebiciem i zadaniem pełnych obrażeń. Ten Chińczyk z góry jest miękki jak, nie wiem, jak masło. Gorzej nawet, jak piasek. Jeżeli ktoś będzie jeździł tym czołgiem, to trzeba się strasznie, strasznie dobrze ukrywać przed artylerią, ponieważ 1850 HP to jest pikuś tak naprawdę, bo arta potrafi strzelić dzisiaj. Grałem sobie wcześniej, o wszystko fajnie, jesteśmy na klifie, tak, tralalala, wyjechałem na środek, tu się strzelam, tam się strzelam, nagle przyleciał strzał od obiekta 212A, dziewiątotirowej radzieckiej artylerii i zostało mi 50 HP, bo dostałem za 1790, bo tak. I cóż, i reszta gry w stresie, rozbita praktycznie cała załoga, wszystko w środku się rozleciało, no jak to przebicie, no odłamki z tego strzału zrobiły jeden wielki chaos w czołgu, więc no naprawdę ten czołg od artylerii, no to jest jego pięta Achillesa, bym powiedział. Z góry przebije go nawet LOL Traktor, bez żadnego problemu. Dalej, co jest jeszcze ciekawego w tym czołgu? Kolejnym jego strasznym plusem ujemnym jest to, że amunicja znajduje się oczywiście z tyłu wieży, tak, ale też pod gąsienicami, pod wieżą. Z jednej tu, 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 i z drugiej strony tu, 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 tu. I jakieś 100% nie, ale jakieś 50% strzałów w magazyn amunicji kończy się jego rozbiciem. Ten czołg nie wybucha na Amoraka, czyli nie wybucha magazyn amunicji zbyt często, co prawda, ale niszczy się, zapala się żółta lampka. Praktycznie no, połowa strzałów to jest zniszczony amorek. Mam na ładowniczym, co prawda, bezpieczne magazynowanie, które zmniejsza szanse na otrzymanie trafienia krytycznego w magazyn amunicji, ale to wiele nie pomaga. Gdyby nie fakt, że to działo jest strasznie rozjazdliwe, to zmieniłbym stabilizator na mokry magazyn. Gdzie on jest tutaj, który no, z 50% poprawia magazyn amunicji, więc to jest dużo, ale jako że daję radę jeszcze i tak naprawdę niewiele mi już tej męki zostało, drażnienia się, że co chwilę trzeba naprawiać magazyn, To już się jakoś przemęczę, no cóż. Cóż. Dalej, co warto założyć na ten czołg? Warto jest założyć, jak mówię, dosyłacz, wentylację i tutaj albo stabilizator pionowy, ponieważ podczas ruchu jazdy ten celownik się całkiem, całkiem sporo rozjeżdża, no ale to chińskie, radzieckie, to armata jest taka wielka, że to nie ma się czemu dziwić. Albo właśnie mokry magazyn, o którym przed chwilą powiedziałem, ponieważ no, jest tragedia z amorakiem. Jeżeli nie mamy bezpiecznego magazynowania tutaj na ładowniczym, to życzę powodzenia. Przeżyłem to sam, więc wiem, co to znaczy. Naprawa jest jak zwykle dobrym rozwiązaniem na czołg ciężki. Tutaj jeszcze polecam strzał z biodra i strzał z biodra i albo hamowanie sprzęgłem, albo mamy super skill na kierowcy, o którym właśnie zapomniałem, jak się nazywa. Umiejętności albo gładką jazdę, ponieważ no warto jest mieć ten celownik dość lepiej zgrany, no bo zawsze to szybciej strzelamy, a tym czołgiem trzeba jeździć trochę z lisa i wychylać się, strzelać, uciekać, a nie można przyjmować strzały na side scrapie jak E75 czy ST1, czy po prostu stać i udawać niezłomny opór, ponieważ no, nie mamy do tego pancerza. 120 pod dobrym kątem jest niczym w porównaniu do tego, co oferują nam działa 9 i 10 tieru, które w nas będą celować, więc no zresztą 175 penetracji wchodzi w górę, w dół tym bardziej, więc no problem. Ten czołg do przebicia w budę jest bardzo łatwy, na side scrapie trochę odbija, ale ta i ta płyta bardzo wcześnie wystają i jeżeli robimy side scrap, to są dla nas jeszcze bardziej łatwiej dostępne, więc 150 peny wejdzie. No po prostu dołu nie liczymy jako przebijalnego, co prawda on dinga, trzeba się bardzo nakręcić, żeby dingnął, ale no czasem warto. A do tego trzeba za to pamiętać, że wieża jest z przodu całkiem dobra i trzeba zakrywać, szukać kupek gruzu, żeby schować dół i żeby wystawała tylko wieża. Wtedy jest w miarę ok. Dobra, dosyć mojego, <clears throat> że tak zażartuję, gadania. Zapraszam na replay, na którym to zobaczycie może, jak mniej więcej poruszać się tą WZ-ką. Zapraszam serdecznie. Na dzień dobry możemy zobaczyć speeda tego super czołgu. Dość szybko rozpędzamy się, proszę, już 30, 35, 40. Więc jest całkiem ok, nie można na to narzekać. Strzelamy co 11,5 sekundy, więc jest też to całkiem dobrze. Jest to mecz z 10 tierami. Szukamy miejsca na mordowni, ponieważ tu jest taka fajna górka. Armata, widzicie, dzięki tym wszystkim wynalazkom, które zamontowałem, jest całkiem celna. A my ding od wieży.
Proszę, obiekt 286 penetracji, jeżeli dobrze pamiętam. Nie probić. Proszę, S-tówka 230 penetracji, też nie przebicie, więc widzicie, ten pancerz jest całkiem przyjazny. Co prawda, no proszę, IS czwarty. Co prawda widzicie, że ten kąt jest teraz straszliwy, więc te 120 penetracji pancerza zrobi się 1 500 000. Dlatego też są te rykoszety. No ale. Tutaj trochę golda, żeby przebić S-tówkę w wieży. S100 w wieży jest bardzo łatwo przebijalne, ponieważ wieża jest tak naprawdę płaska i tam jest 200 czy 250 mm pancerza. Zawsze mi się to myli z mausem. Zresztą, no nie ma znaczenia. Więc no łatwo ją przebić. W przypadku WZ z takiej odległości to trzeba jednak złotej amunicji, no bo. Albo <laughs> ponieważ no, zwykła ma zbyt mało penetracji, a im dalej pocisk leci, tym bardziej penetracja spada. Dobra, koniec tego kampienia. Jeżeli mamy tylko okazję, to trzeba podjeżdżać bliżej, zwłaszcza że widząc na minimapie nie ma czołgu, które chwilowo stawiałoby opór przed nami. Przeładowanie z powrotem na zwykły pocisk, ponieważ będziemy już wystarczająco blisko, żeby się móc strzelać, zwłaszcza że Trager S100 jest, widzicie, a zbieranie się armaty, no to chwilę trwa. 2,9 sekundy mimo stabilizatora.
记住我们的履带，随时会抛锚。
Proszę, ding w tył na przypadkowym side scrapie, więc no, na Waffentragera 276 penetracji, więc można. Armata, nie wiem, czy to było skupienie, czy nie skupienie, nie do końca na pewno. Trafia w obiekta w locie. No armata jest kurczę, no ona jest tak przyjazna, mimo swoich minusów typu, no gdy nie docelujesz, to potrafi wypuścić ziemniaka, który przyleci nie wiem, z Himmelsdorfu na Ruinberg. To tak naprawdę z drugiej strony ona musi mieć jakiś minus, ponieważ jeżeli byłaby trochę celniejsza, to byłaby już przesadzona wręcz. No, strzelanie do ISA czwartego przez okienko. On ledwo wystaje, ja ledwo wystaję. Czemu nie? Strzelanie do ISA czwartego przez jakikolwiek garnek mija się z celem. W ogóle strzelanie do ISA wieży mija się z celem. SCI jeszcze jakiś garnek ma, ale IS czwarty? So much nope.
观察孔已 修复，观察效果 恢复。
Ech, co jeszcze mogę tutaj wspomnieć o wz 111 1.4. No jest szybki, no trzeba nim... Warto nim jechać szybko, zająć dobrą pozycję, w której na początku ostrzeliwać, potem jechać dalej i szukać swojego miejsca. Niekoniecznie na froncie, bijąc się oko w oko z innymi czołgami, tylko tak troszeczkę właśnie z lisa. W miejscach, w których no, będziemy mieli dość zasłony, żeby zdążyć uciec. Ten czołg jest ała, dość szybki, więc można i wyjechać szybko do strzału i w miarę rozsądnym czasie wycelować. Proszę, priorytetyzacja celów. S-ówka na 900 HP, zwłaszcza że blokuje moich kolegów, jest ważniejsza niż IS-4, którego mimo to, że go mamy przed sobą. Och, gąska 100, bo tak. Widzicie, czołg odbija, mimo wszystko odbija. To jest tak naprawdę oszustwo, bo nie powinien. Tak bardzo, tak bardzo nie wolno wierzyć temu pancerzowi, że przez chwilę myślałem, czy ten replay będzie odpowiedni. Ale no, to jest bardziej pokazanie tego, że przebija się wszystko praktycznie bez golda. I czwarty. Czemu nie? Wystarczy dobrze celować. Wszystko można przebić bez golda, wystarczy dobrze celować. Wszystko i w każdym czołgu. Warto wspomnieć tutaj o... Nie chodziło tylko o to, żeby wyjechać, żeby zastrzelić, tylko przy okazji zasłonić kolegę do stojenia. Ale wracając do WZ. No, blokowanie, proszę. Górna płyta w IS-4 nie. Byłoby już zbyt proste, ale dolne płyty oczywiście tak. Depresja. Widzicie depresję jak daleko. Musiałem odjechać o 20 metrów, żeby móc strzelić dopiero w IS-4, ale no cóż, to jest chiński czołg. Na żadnym chińskim czołgu nie poznacie depresji. Ponieważ nie. Bardzo śmieszne jest to, że nawet cicha na trzecim tierze czołg średni w drzewku japońskim i lekki w chińskim, prawdopodobnie lekki. Są to tak naprawdę, no jest to ten sam czołg z niemalże identycznymi wieżami i tymi samymi armatami. To japoński ma ogromną depresję, a chiński nie ma jej wcale. No i tak to już wygląda, jeżeli chodzi o Chiny. To są czołgi, które nie mają praktycznie żadnej depresji, jeżeli ją mają, to jest naprawdę bardzo udawana. Co jeszcze dalej, dalej, dalej. Widzicie, znowu. Ledwo się odwróciliśmy i gaz do dechy 35. Z czasem się rozpędza do 40. No, jeżeli byśmy tak dalej śmigali, byłoby za chwilę i 50, ale no, na takim trawiastym bardziej gruncie bez problemu 40 też osiągniemy. Side scrap też jest zawsze dobrym rozwiązaniem, jeżeli nie mamy co robić, to rozstawiamy side scrapa. No chyba że nas oszukują.
Dobra, replay będzie dobiegał końca. Strzelanie w ruchu, widzicie, to armata potrafi z jednej strony wsadzić kartofla, z drugiej strony wbić. Dobra, to tyle, co chciałem wam pokazać. Widzicie, WZ dobrze, w miarę dobrze pokątowana, pokręcona dinga, strzela i jest radosna. Dzięki za oglądanie. Zapraszam do naszego face'a i do zobaczenia na polu walki.